Niektórzy czytają Veni, vidi, vici, co tutaj uwrażliwiam, nie jest poprawne, bo mimo wszystko mówimy po łacinie. Co to kości zostały rzucone i to przekroczenie Rubikonu oznaczało? Oznaczało, że stało się. I jak to często bywa z tymi pięknymi powiedzonkami, jest to zdanie, którego jest pełno w popkulturze, od filmów, nie wiem.
A polityka jeszcze. Ja bym politykom wysłała te nasze podcasty.
<laughs> Wiesz co, no tak.
No, oni często używają tych wszystkich powiedzeń, o których mówimy.
Oczywiście. Wczoraj przeglądałam w internecie właśnie przykłady. Janusz Korwin-Mikke na przykład bardzo lubi powiedzenia łacińskie.
Tego lata w podcaście o kulturze śródziemnomorskiej Lente rozmawiamy o takich sentencjach i powiedzeniach w języku łacińskim, które wciąż są używane do dzisiaj. Wiele z nich pochodzi od dyktatorów, generałów, imperatorów i innych władców, a prym wiedzie tutaj z pewnością Juliusz Cezar, cytowany do dzisiaj, tak jak mówiłam, nawet wtedy, gdy o tym nie mamy pojęcia. Ulubieniec Julii, zresztą Juliusz.
Juliusz, ulubieniec Julii, spotykamy się, no nie wiem kiedy wy nas słuchacie, ale my się spotkałyśmy w lipcu, który to miesiąc w językach romańskich, a także w języku angielskim na przykład ma swoją nazwę w ogóle od Juliusza Cezara, bo przecież July angielskie to jest właśnie od Juliusza. To był miesiąc, kiedy Julek, jak go nazywam, spoufalając się troszkę, przyszedł na świat. Od razu ci też powiem, tutaj mówiłaś o tych imperatorach, dyktatorach. Rzeczywiście dyktatorem Juliusz Cezar był z całą pewnością, ale warto wiedzieć, to taki częsta wątpliwość, którą słyszę, że Juliusz Cezar nie był nigdy cesarzem. Od jego nazwiska wzięło się słowo cesarz, wzięło się słowo kajzar, car, prawda, w różnych językach. Natomiast to Cezar właśnie to taki rodzaj naszego nazwiska, słowo, które nie do końca wiadomo od czego pochodzi, chociaż Juliusz Cezar twierdził, że pochodzi od punickiego, czyli północnoafrykańskiego wyrazu oznaczającego słonia. Lubił mówić, że właśnie jego rodzina to jest rodzina wywodząca się jakoś w jakiś sposób od takich potęg, jakie reprezentują słonie. No, z całą pewnością był postacią nietuzinkową i tworzył nietuzinkowe bonmoty,
Są nawet całe książeczki.
są nawet całe książeczki, dokładnie, i rzeczywiście ich było sporo. No my tutaj sobie wybierzemy te najbardziej znane i chyba
Lecimy z tym, tak, tak.
najbardziej znane jest chyba Veni Vidi Vici, które niektórzy czytają Veni Vidi Vici, co tutaj uwrażliwiam, nie jest poprawne, bo mimo wszystko mówimy po łacinie, a nie po włosku. Vici to byłoby w języku włoskim.
Bardzo dużo w muzyce, przepraszam, że ci tutaj wtrącę, jest takich właśnie przekręceń, bo kiedy Włoch śpiewa po łacinie, on też lubi sobie zwłoszczać niektóre wyrażenia. Panis Angelicus jest najlepszym tego przykładem, zawsze kiedy śpiewa Luciano Pavarotti, nasz ukochany, to jak nie byłaby wielka ta miłość, to jednak chcę mu powiedzieć, ej, panis angelicus.
<laughs> No właśnie, to jest tak, że Włosi sobie pozwalają na więcej, jeśli chodzi o czytanie. Oni czytają łacinę tak, jakby to był włoski, ze swoim akcentem, ze swoimi zasadami. Trochę tak, mam wrażenie czasami, że po prostu sobie dodają końcówki i już mają łacinę. Tak samo zresztą robią z hiszpańskim, a Hiszpanie z włoskim, to trzeba im to oddać. Natomiast myślę, że my w Polsce jednak powinniśmy się trzymać tej wymowy, chociaż warto wiedzieć, że tych wymów łaciny też jest więcej niż jedna i można by o tym zrobić osobny odcinek. Ale już wracając do samego Veni Vidi Vici, przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. To są słowa, którymi Cezar przekazał w 47 roku przed naszą erą Senatowi Rzymskiemu wiadomość o tym, że zwyciężył w pewnej bitwie, w bitwie pod Zelą. To były słowa, które nawet nie tyle miały podkreślić sam wynik wojny, co jej błyskawiczne zakończenie. I jak to często bywa z tymi pięknymi powiedzonkami, jest to zdanie, którego jest pełno w popkulturze, od filmów, nie wiem.
A polityka jeszcze. Ja bym politykom wysłała te nasze podcasty.
<laughs> Wiesz co, no tak.
No oni często używają tych wszystkich powiedzeń, o których mówimy.
Oczywiście, wczoraj przeglądałam w internecie właśnie przykłady, Janusz Korwin-Mikke na przykład bardzo lubi powiedzenia łacińskie, tego się doszukałam. Ale tutaj, jeśli chodzi o popkulturę, też przykładów mamy sporo. W Pogromcach Duchów się pojawiało Veni Vidi Vici, logo koncernu Philip Morris, które jest widoczne na papierosach Marlboro, też odnosi się do tego zdania. Także jest tego sporo w naszej rzeczywistości. Ale to nie jest jedyne genialne zdanie Cezara.
Tak, a teraz na moment otworzymy tutaj taką szufladkę z true crime'em. Jeśli ten podcast może być jeszcze bardziej popularny, to tematyka kryminalna z pewnością was zainteresuje. No oczywiście żartuję. Chodzi o powiedzenie kości zostały rzucone.
Tak, tak mówimy. Oryginał brzmi iacta alea est, więc w zasadzie ta kolejność jest trochę inna. Rzucone zostały kości. I to są słowa, które, jeśli wierzyć historykom, padły 10 stycznia 49 roku przed naszą erą, kiedy Cezar ze swoją armią przekroczył rzekę zwaną Rubikonem, co było jednoznaczne z przekroczeniem pewnej geograficznej i nie tylko geograficznej, także takiej symbolicznej granicy między...
No tak, do dzisiaj mówimy, że przekroczyliśmy Rubikon, a to miejsce naprawdę istnieje. W dodatku naprawdę zostało symbolicznie przekroczone. Znaczy w jakiś taki wyjątkowy sposób przekroczone.
Tak, no właśnie, on przekraczając tę wodę Wypowiedział wojnę domową tak naprawdę Republice Rzymskiej i Pompejuszowi. Co to kości zostały rzucone i to przekroczenie Rubikonu oznaczało? Oznaczało, że stało się. Zapadła pewna decyzja, został wykonany krok, który nie może już zostać cofnięty i decyzja jest nie do odwołania. No więc są w życiu takie momenty, w których nie ma już odwrotu. To brzmi bardzo tak doniośle i dramatycznie, więc pewnym rozczarowaniem może być na przykład dla turysty fakt, że ten Rubikon, chociaż nie mamy stuprocentowej pewności, że to na pewno jest to miejsce, które odwiedził Cezar, ale jest to mała rzeczka, taki strumyczek w zasadzie. No nie wygląda to na pewno jak jakiś wartki nurt, prawda, przez który trzeba się z pompą przeprawić, tylko tak prawie, że suchą stopą można. No ale cóż, czasami pozory mylą.
Naszym zadaniem jest wyciągnięcie różnych faktów, smaczków i zaznaczenie bez żadnych tutaj podtekstów, bo chcę teraz zacytować jedną z takich fraszek, które słyszę gdzieś tam w obiegu od dziecka, która brzmi: kości zostały rzucone, powiedział mąż, rzucając chudą żonę.
<laughs>
I to taka, powiedziałabym, klasyka nawet języka polskiego. Dobrze, zamykamy temat kości, czy to w żarcie, czy w true crime, czy to z Juliuszem Cezarem, ale zostajemy z Juliuszem Cezarem i teraz będzie o status quo.
No właśnie, bo co zrobił Cezar, przekraczając ten rwący Rubikon, czyli mały strumyczek? On tak naprawdę kwestionował tak zwane status quo, czyli ten obecny stan rzeczy, czy dotychczasowy stan. To jest też w ogóle takie wyrażenie, które dzisiaj widzę bardzo często w różnych poradnikach, w psychologii wykorzystywane, bo ono się właśnie w psychologii odnosi do takiej tendencji ludzi do zachowania obecnej sytuacji i unikania zmian. To trochę jak z tą żoną, co ten mąż nią rzuca, ale ona, prawda, nadal przy nim tkwi. Z lęku przed nieznanym. No, Juliusz Cezar na pewno nie był taką osobą, która się lęka nieznanego. On po prostu to, co chciał, to brał, nie bał się wyzwań. Teraz przyszło mi do głowy kolejne sformułowanie łacińskie, że często te właśnie wyzwania podejmował ad hoc, czyli tak od ręki, bez przygotowania, od tak po prostu. Nie debatował.
A hoc to co?
Ad hoc, bez przygotowania.
O, bez przygotowania.
Mhm. <laughs> Myślę sobie też, że na pewno znał takie powiedzenie per aspera ad astra, przez trudności do gwiazd.
No, to dzisiaj dobry czas jest na sięganie gwiazd.
No właśnie, mieliśmy dopiero co Polaka w kosmosie, po pewnych też trudnościach, więc mieliśmy dosłowne potwierdzenie, że jeśli chce się do tych gwiazd dotrzeć, to trzeba mieć cierpliwość, trzeba o swoje zawalczyć i pokonać pewne trudności.
Za Juliuszem Cezarem jakby docieramy do końca jego życia i tam gwiazd nie było.
Wiesz co, no były i nie było. Co to znaczy? Może nie dotarł do gwiazd w tym sensie, że nie spełnił wszystkich swoich marzeń. Wydaje się, że Cezar dążył do stworzenia monarchii i do połączenia wschodu z zachodem. Jemu się marzyła taka dynastia, która by zjednoczyła świat. Miał takie plany całkiem romantyczne przy tym, nie tylko polityczne, żeby połączyć Rzym z Egiptem, prawda, w postaci królowej Kleopatry. To się nie stało, bo jak wiemy, zginął tragiczną śmiercią, chociaż wczoraj AI próbował mi wcisnąć, że zginął śmiercią samobójczą, co bardzo mnie rozbawiło. Nie ufajcie bezkrytycznie sztucznej inteligencji. Natomiast z drugiej strony można powiedzieć, że wśród tych gwiazd skończył, bo chociaż spiskowcy go zabili, to bardzo szybko został mimo wszystko uznany za Boga, zaliczony w poczet bogów, czyli no w jakiś sposób do tych gwiazd czy na te niebieskie tereny wpłynął. Zresztą zawsze się lubił z bogami i ze sferami niebieskimi łączyć, bo na przykład opowiadał, że pochodzi od bogini Wenus. Tak legitymował swoje prawo do władzy. Uważał, prawda, że właśnie pochodzi od istoty boskiej, więc siłą rzeczy widzi więcej i wie więcej. Natomiast sama śmierć Cezara też przecież łączy się z bardzo słynnym łacińskim zdaniem, które my często mówimy po polsku, mianowicie i ty, Brutusie. I bardzo często właśnie wyobrażamy sobie, że Cezar w momencie, kiedy w Senacie zaatakowali go spiskowcy, to spojrzał na Brutusa, swojego przyjaciela, i powiedział: i ty, Brutusie, przeciwko mnie, prawda? I ty, osoba, której ufałem, tutaj mnie atakujesz i chcesz mojego upadku, chcesz mojej śmierci, chcesz mojego końca. Tak naprawdę nie mamy żadnego potwierdzenia w źródłach, że takie słowa padły. To są słowa najprawdopodobniej wymyślone przez Szekspira i pojawiają się w sztuce Juliusz Cezar. Aczkolwiek my oczywiście dzisiaj tego sformułowania używamy żartobliwie, aby podkreślić, prawda, że smuci nas jakiś, nie wiem, brak poparcia ze strony właśnie czy przyjaciela, czy osoby, której ufaliśmy, czy współpracownika.
Jak nic do Sejmu ten odcinek pójdzie.
<laughs> Wysyłaj, wysyłaj. Też to, co jest ciekawe, to że Swetoniusz, czyli rzymski biograf, rzymski historyk, który o Cezarze pisał, wspomina rzeczywiście, że coś w tym stylu mogło paść, natomiast po grecku to miałyby być słowa: ty również dziecko, kajsu Teknon, tak? Czyli być może, jeśli już, to zwrócił się właśnie do Brutusa, podkreślając jego młody wiek. A z tej historii wzięła się taka plotka, którą też często słyszę na różnych spotkaniach towarzyskich, kiedy rozmawia się o Cezarze, że Brutus był tak naprawdę jego synem. No to oczywiście byłoby bardzo dramatyczne, gdyby zginął z rąk własnego syna, ale jest to raczej niemożliwe, bo chociaż Cezar rzeczywiście miał romans z matką Brutusa, co we wszystkich filmach i serialach jest zawsze pokazywane, to miał bodajże około 15 lat, kiedy Brutus przyszedł na świat, więc teoretycznie czy praktycznie mógł być jego ojcem, ale nie znał jeszcze chyba wtedy jego matki Serwili, a w każdym razie nic ich nie łączyło. Także dużo tutaj legendy. Jakie były ostatnie słowa Cezara? Tak naprawdę nie wiemy.